Zastanawiasz się, czy lepiej kupić laptop poleasingowy, czy nowy z marketu? To pytanie zadaje sobie wiele osób, bo wybór naprawdę nie jest prosty. Kupując nowy laptop, masz pewność, że sprzęt jest fabrycznie nowy, z pełną gwarancją producenta. Nowe modele często oferują też nowoczesny design i najnowsze technologie. Jednak nowy laptop często kosztuje sporo, zwłaszcza jeśli zależy Ci na dobrej jakości i wydajności. Za tę samą cenę możesz znaleźć laptop poleasingowy, który był używany przez firmę, ale wciąż działa znakomicie i ma podzespoły klasy biznesowej bardziej wytrzymałe niż te w popularnych modelach marketowych. Na Rnew za około 2099 zł dostajesz Lenovo drugiej generacji z procesorem i5, 32 GB RAM, 512 GB SSD, ekran 14 cala FHD. Sprzęt klasy premium stworzony z myślą o pracy w wymagających środowiskach. Dla porównania nowy marketowy dostajesz drożej albo w zbliżonej cenie, ale nieporównywalnie niższej jakości, bo to linia konsumencka przeznaczona dla klienta detalicznego, a nie dla korporacji, która płaci dodatkowo za to, by sprzęt był niezawodny, tak by mogła realizować swój biznes nieprzerwanie. Laptopy poleasingowe to sprzęt przygotowany do pracy w trudnych warunkach, użytkowany przez profesjonalistów, którzy wymagają niezawodności i wydajności. Są dokładnie sprawdzane, odświeżane i serwisowane przed sprzedażą, więc masz pewność, że sprzęt Cię nie zawiedzie. Sprzęt z Rnew sprawdzi się idealnie w codziennej pracy biurowej, zdalnej lub prowadzenia projektów, nauki, spotkań online i lekkiej obróbki grafiki. Marketowy laptop może wygląda nowocześnie, ale przy intensywnym użytkowaniu szybciej odczuje skutki przeciążenia. Do przeglądania internetu i prostych zadań ok, do większych projektów może brakować mocy. W Rnew możesz testować sprzęt przez 30 dni. Jeśli nie spełni oczekiwań, zwracasz go lub wymieniasz na inny model. Podsumowując, jeśli zależy Ci na rozsądnej inwestycji i sprzęcie, który posłuży dłużej, a przy tym nie chcesz przepłacać, laptop poleasingowy to świetny wybór. To połączenie jakości, trwałości i oszczędności, które rzadko da Ci nowy sprzęt z marketu. A Ty co wybierasz? Nowy laptop ze sklepu czy solidny, sprawdzony sprzęt poleasingowy? Daj znać w komentarzu i sprawdź też ofertę na rnew.pl.